Uczelnie wyższe w regionie muszą coraz intensywniej zabiegać o przyszłych studentów, dlatego decydują się na tworzenie nowych kierunków przygotowujących do zawodów technicznych, obecnie najbardziej poszukiwanych przez pracodawców. Jednak bez odpowiedniego zaplecza oraz nowoczesnych laboratoriów nie ma dobrego wykształcenia. Tu z pomocą uczelniom przychodzą fundusze unijne. W programie przedstawimy Państwową Wyższą Szkołę Wschodnioeuropejską w Przemyślu, by sprawdzić, jak działa nowa pracownia projektowa. Zajrzymy do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie, która uruchomiła nowoczesną bibliotekę bez bibliotekarzy, a także odwiedzimy Państwową Wyższą Szkołę Techniczno-Ekonomiczną w Jarosławiu, która w związku z licznymi inwestycjami zmieniła nazwę. Państwowa Wyższa Szkoła Wschodnioeuropejska w Przemyślu jest młodą, bo zaledwie dziesięcioletnią uczelnią, która w szybkim tempie się rozwija. Jej niewątpliwym atutem jest zabytkowa siedziba władz uczelni, zlokalizowana w Pałacu Lubomirskich, otoczonym pięknym parkiem. Ale w tej uczelni czas się nie zatrzymał, bo inwestycja goni inwestycje.
Szkoła przez cały ten okres ostatnich kilku lat przygotowała i prowadzi obecnie inwestycje z Regionalnego Programu Operacyjnego i Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej. Główny, jak gdyby cały ciąg najważniejszych po prostu inwestycji to jest prowadzony oczywiście z, z programu Rozwój Polski Wschodniej, ale też prowadziliśmy bardzo dla nas istotne, wspomagające nas inwestycje, najpierw z R P O. Przede wszystkim dla nowo uruchamianych kierunków technicznych, takich jak inżynieria środowiska i mechatronika. W chwili obecnej program ten już został zakończony. Przy okazji jeszcze oczywiście powstały niektóre laboratoria, zwłaszcza laboratorium elektrofizyki dla już tych działających kierunków, jak również laboratorium pracownia projektowa dla kierunku architektura wnętrz.
Z Laboratorium Architektury i Projektowania korzystają studenci Instytutu Architektury Wnętrz i Inżynierii Środowiska. Mogą tu wykonać między innymi symulacje komputerowe i wizualizacje zaprojektowanych brył przestrzennych, w tym skanowanie trzy D.
Studenci na moich zajęciach przede wszystkim projektują przestrzenie ogrodowe i właśnie krajobrazy. I ten sprzęt pomaga im w tym, aby te swoje projekty po prostu wizualizować. Ponieważ początkowo, gdy nie było tej pracowni, całość prac musiała być wykonywana ręcznie, co jak gdyby nie spełnia standardów później w pracach projektowych już profesjonalnych. Obecnie tak do przodu idzie technika, że rysunki ręczne, chociaż czasami bardzo mogą być piękne i ciekawe i dobrze pokazują, mogą dobrze pokazywać ten temat, nie zawsze jednak spełniają te wymogi już e, takiej profesjonalnej pracy projektowej. To są wszystkie możliwe programy najlepsze, które mogą w tym momencie im pomóc, czyli e, poczynając od tych takich bardzo graficznych, Photoshop, po te bardziej takie już techniczne do projektowania typu AutoCAD i takie wizualizacyjne, czyli te trzy D Studio, które potem mogą już tworzyć modele trójprzestrzenne.
Korzystamy ze sprzętu firmy Apple, gdzie jest bardzo dużo programów wyspecjalizowanych do projektowania dla grafików, dla architektów wnętrz, jak InDesign, Photoshop, AutoCAD, Archicad. Projektujemy nie tylko wnętrza, także przestrzenie otwarte, zieleń, przestrzenie sakralne. Ten kierunek studiów wybrałam dlatego, ponieważ zawsze marzyłam o architekturze wnętrz. Myślę, że przygotowuje on do pracy w tym zawodzie jako projektant, jako architekt.
Największym przedsięwzięciem uczelni jest budowa kampusu, w skład którego będą wchodzić akademik, specjalistyczne pracownie i laboratoria badawcze.
Ciężar wszelkich prac inwestycyjnych, które uczelnia prowadzi, to są prace związane z programem Rozwój Polski Wschodniej. Tam budujemy duży obiekt dydaktyczny o powierzchni siedmiu tysięcy metrów kwadratowych z czternastoma laboratoriami i oczywiście zespołem sal wykładowych. Następnie akademik, w którym oprócz tego, że będzie posiadał około dwustu miejsc dla studentów, również znajduje się jeszcze y, pracownia komputerowa, żeby mogli po prostu studenci przygotowywać się do zajęć.
Uczelnia już kupuje nowoczesny sprzęt do wyposażenia laboratoriów, który jest udostępniany studentom.
Państwowa Wyższa Szkoła Wschodnioeuropejska w Przemyślu od dwóch lat prowadzi kierunek techniczny Inżynieria Środowiska. Obecnie pierwszy rok został powołany nowy Instytut Mechatroniki. Oba kierunki są kierunkami zamawialnymi. Są to kierunki z przyszłością. Studenci znajdą tutaj laboratoria z różnych dziedzin: mechatroniki, informatyki, elektroniki, a także automatyki, robotyki i oczywiście z branży inżynierii środowiska.
Powstaje nowoczesny ośrodek akademicki spełniający europejskie standardy kształcenia. Ta inwestycja nie byłaby możliwa bez unijnych dotacji.
Koszty są Tak duże, że po prostu nikomu się nawet nie śniły takie pieniądze wcześniej. Kwestia tej kwoty ogólnej, która zamyka się czterdzieści jeden milionów z programu Rozwój Polski Wschodniej i z innych źródeł około siedmiu. Wszystkie oczywiście mają na celu rozwój kierunków technicznych, bardzo no, istotnych nie tylko dla regionu, ale również no, w skali globalnej i nie tylko chyba kraju.
Dzięki realizacji unijnych inwestycji mieszkańcy wschodniej części województwa będą mieli lepszy dostęp do szkolnictwa wyższego.
Nie byłaby większość tej młodzieży w stanie studiować, nawet w Rzeszowie, gdzie już no, są to pewne koszty dość istotne. Natomiast na miejscu są w stanie. I to jest jedna z podstawowych spraw. Po prostu jednocześnie uruchamianie tych kierunków przeciwdziała wykluczeniu społecznemu.
Baza dydaktyczna i administracyjna Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie zlokalizowana jest w kilku obiektach na terenie miasta. Ciągle jest powiększana oraz modernizowana.
Kształcimy na pięciu kierunkach studiów inżynierskich, na kierunku informatyka, mechanika i budowa maszyn, sieciowe systemy informatyczne, a od przyszłego roku na kierunku energetyka. Ta, te propozycje są odpowiedzią po pierwsze na zainteresowania kandydatów, a po drugie na potrzeby gospodarki regionu Podkarpacia.
Uruchomienie nowych kierunków nie byłoby możliwe bez nowych inwestycji. W tym pomaga program Rozwój Polski Wschodniej, dzięki któremu uczelnia pozyskała na inwestycje niemal trzydzieści pięć milionów złotych. W pierwszym etapie wyremontowano siedzibę władz uczelni oraz wybudowano i wyposażono nowoczesną bibliotekę uczelnianą.
Biblioteka Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie została oddana do użytkowania w połowie czerwca ubiegłego roku. Mieści się tutaj pięćdziesiąt pięć tysięcy woluminów i trzy tysiące zbiorów specjalnych, płyt C D, D V D, kaset wideo i magnetofonowych, map, norm. Całość zbiorów opracowana w systemie Libra dwa tysiące, katalog udostępniony w internecie w postaci serwisu W W W.
Nowoczesną ochronę zasobów biblioteki zapewnia zastosowanie systemu identyfikacji radiowej R F I D. Jego wdrożenie nie tylko usprawnia pracę, ale też pozwala na samoobsługę.
To jest urządzenie, które nazywa się SelfCheck. Ono służy do tego, aby studenci i pracownicy naszej uczelni mogli samodzielnie wypożyczyć książkę. Dzięki karcie, którą każdy z naszych studentów i pracowników posiada, możemy to uczynić. Ja w tym momencie pokażę, w jaki sposób należy to zrobić. Kartę przykładamy pod ten paseczek, przejeżdżamy, urządzenie sczytuje nasze dane.
Otwiera się moje konto. Mogę sobie sprawdzić, co na moim koncie już jest wypożyczone. Kładę na pulpicie maksymalnie trzy książki. Sprawdzam na czytniku, czy akurat te książki są wyświetlone. Wypożyczam i w tym momencie już wiem, że mogę bezpiecznie przejść przez bramkę.
Stara biblioteka nie była przystosowana do potrzeb bibliotecznych. Czytelnik musiał wypisywać rewersy i korzystać z pomocy bibliotekarza, aby wypożyczyć książki. W tej chwili jest wolny dostęp do zbiorów. Czytelnik sam podchodzi do półki, wybiera i sam wypożycza książki. W nowym budynku na parterze mieści się wypożyczalnia, skąd czytelnicy mogą wypożyczać książki do domu. Natomiast na piętrze czytelnia udostępnia swoje zbiory prezencyjnie, czyli na miejscu. W czytelni ponad sto miejsc dla czytelników, sześćdziesiąt tradycyjnych i ponad czterdzieści stanowisk komputerowych z dostępem do internetu, baz danych i zasobów wirtualnej Biblioteki Nauki. Czytelnia otwarta jest od ósmej do dwudziestej dla wszystkich chętnych.